Jak się włącza mikrofon?
Nie ma mikrofonu. Musisz to wszystko słyszeć, czyli ścisz dźwięk, bo nie będzie nas słychać.
Ściszyć?
Muzyka jest na zero, żeby nic było słychać gry. Dobra, już siemanko, z tej strony A...
Siema.
Lego Man.
Lego Man i Oskar trzy dwa zero.
Wpadajcie na mój kanał.
Tak, i subskrybujcie.
Będzie w, będzie w linku.
To się mm, nagrywa, wiecie, jeśli się pisze ten. Kuźwa ci zamykają hydrofornię. Nieważne. Co dziś mam oferta na niani. Na niej jest oferta.
Ej, właśnie, y, Adam, y, organizujemy konkurs.
Na co?
Można będzie można wygrać
Tak.
pięćdziesiąt złotych na.
Gemy do...
I pamiętajcie, że
Tutaj.
że nagrywam odcinek.
Tak. Co ty?
Możecie wpadać na mój kanał.
What the hell?
To jest dawno ta oferta. Dwa megaboxy.
Ej, to wbijamy rangę na piętnastą na kogoś.
Dzisiaj będzie taki luźny odcinek, żadnego powodu na ten odcinek nie ma. Tylko my sobie tak z, z powodu nagraliśmy.
No. O, Rico sobie zagrajmy.
Na przykład ulepszmy. I posłuchajcie, Adam ma takie dobre konto, a ja mam takie słabe, więc musicie mi pomóc, widz, musicie mi pomóc nabić te puszki, yy, na, yy, zostawiając subskrypcje i łapki pod tymi filmami.
Lepszy.
Tak, podoba się?
Tak.
To się nagrywa?
Podoba się. Dobra.
To się kurde nagrywa?
Tak nagrywa się.
Nie widzę. Nie nagrywa się.
Nagrywa się.
Gdzie to jest? Nie, nie widzę.
Nagrywa się.
Tak? Tak, nagrywa się, dobra. Chcieliśmy sprawdzić, czy to się wszystko nagrywa.
No właśnie.
Dobra, gramy rundę.
Dobra, wbijamy rangę piętnastą na Rico.
A mamy?
czternastą. Pół czternastej.
Tak.
Dobra. Dobra, zabijam, zabijam.
I pamiętajcie, że, że, że macie napisać komentarz i opinię na temat tego filmu.
No właśnie.
Adam, no jest taki, no tak jak ja. I mówcie, czy chcecie muzyki. O!
No właśnie.
Muzyczki. Fajne będą. Tu odcinek nagrywa się.
No właśnie.
Przepraszamy za kolegów.
No właśnie. Oni szaleją jak małpy teraz.
Jakby co może lagować, bo mamy jakby pół, pół internet.
Tak.
Dobra.
Tak, mamy...
Mogę cię zabić?
Czekaj, my zrobimy chwilowe cięcie.
Ty! Ty wiesz, że on mi stanął mojej nowej broni?
Zrobimy cięcie. To...
No, shit.
Dobra, przepraszamy.
No.
Musieliśmy zrobić cięcie, bo ku mówiliśmy.
No, niestety.
Koledzy są porąbani, bo latają jak małpy, czapki se wrzucają, zdejmują, no to yy, nie uwierzycie.
No. Do śmietnika se wrzucają.
I chcę, i dobra, ludzie, to jak napiszecie w komentarzach tak, to przypniemy wam serduszko i to będzie opinia taka, czy chcecie kamerkę.
Typ, jeśli raz mnie jeszcze staniesz na mojej nowej broni, którą dziś kupiłem.
Do ja ci przypierdzielę. Ja ci
On ją dzisiaj dostał. Dobra, nieważne, widzowie, teraz ja będę mógł zagrać rundę.
Ja na niej nie stałem.
Podam?
Eee, Smilex gra! Smilex gra!
Nie. On ma odcinek?
Napisz. Chyba tak, ma odcinek.
A jesteś z nim w klubie?
Eee, kiedyś byłem.
Tak? No to dawaj, wpadaj do jego klubu.
Tak. Nie, bo już on nie jest.
Nie ma klubu?
Nie.
Smilix?
Proszę, no, Smilix.
Kurczę. No widzowie, widzicie. I właśnie.
Smilix się obraził.
My zrobimy tak, że założymy własny klub, to się będzie nazywał A, y, Lego Man i Oskar trzy dwa zero.
No.
Możecie do niego wpadać.
Tak.
I tam będzie klub od y, stu pucharków. Jak nie macie, no to przepraszamy.
No, ale nasz klub, na, mój klub się nazywa na razie
Rok.
A ja jestem w tym klubie, widzowie, jakby co.
Roxo i ma siedem puszek.
Nieważne, dobra.
Nieważne. Sorry, ale zaraz chyba...
Dobra, y, teraz mogę ja, Adam? Dobra. Y, Rico?
Ej, nie, wbijajmy tu rangę, bo otworzymy na pewno zaraz Big Boxa.
Y, no to gramy.
Za, dzięki Rick.
Umowa stoi, Olek?
Odcinek jest.
No cicho bądźcie, bo odcinek jest.
Oczywiście wpłacę konto.
Boże święty.
Na, na twoje mamy konto osiemset złotych.
Dobra, y, mamy takie problemy na chwilę, ale teraz ja zostanę z wami. No, e, mm, Adam musiał coś załatwić, y, więc za chwilę wróci. Chyba wróci za chwilę na odcinek. Ole, uuu, Crow. O, i napiszcie, czy wam się podoba aktualizacja. O kurde, szelka, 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 szelka. Jest, on mnie zabije, jak przegram, mówię wam.
Ludziska. Dobra. Ja nie mam klubu, klubu, ale my nie zauważymy. Wy możecie wpaść do tego klubu, co wam Adam pokazał. I chyba Adam wróci na odcinek.
Dobra, ja już wracam na odcineczek. With one we.
Y, teraz wraca Adam, ale ja gram. Jestem za kamerą i chyba to przegram.
No.
Ja wiedziałem.
No, przegraliśmy.
Shit.
Shit.
No ale dobrze.
Dobra. Mam nadzieję, dzisiaj nam...
Na minus dwa.
Za chwilę nam się bateria skończy.
Jak to?
trzydzieści sześć procent. Dobra, my może ulepszymy kogoś na koniec odcinka.
Tak, czyli może nie, nie stać nas. Nie stać nas.
Nie stać nas. No ludziska, widzicie, jacy jesteśmy piar. Jesteśmy tacymi, jesteśmy takimi nubami, bo nie mamy, nie mamy subów.
Daj mi
I wpadajcie do tego klubu. R A X Roxo.
Roxo. Ry oksy, ry oks o.
Dobra, to my kończymy. Pa!
A, stop, stop. Kto pierwszy wchodzi, wejdzie do klubu, mianuję go zastępcą, zastępcą dowódcy albo, z, albo starszym członkiem. Więc wpadajcie. Elu.